Cześć, z tej strony Hubsters2000, a dziś mam dla Was polibag serii LEGO Creator kultowy czerwony samolot. Ten polibag wyszedł w roku 2024, zawiera 51 elementów i jego numer to 30669. Troszkę jak rozkaz 66 tutaj ma numer. No i w tym kreatorze, w tym polibagu mamy również oprócz tej głównej konstrukcji jakieś dwa poboczne. Wszystkie wam je tutaj pokażę. A tutaj możemy jakieś elementy spróbować zobaczyć przez to okienko. O, jeszcze tutaj mamy informację, że modele nie mogą być zbudowane w tym samym czasie. Dobra, to otwórzmy. Tutaj od dołu to zrobię. Chyba wszystkie elementy. Tak, wszystkie. O, tutaj jeszcze jeden. Instrukcja. Ciekawe, czy tutaj będą te wszystkie trzy modele. Aha, nie ma. To trzeba przez internet. No dobra. To ja to buduję i widzimy się za chwilę.
It was 1989, my thoughts were short, my hair was long. Caught somewhere between a boy and man. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Splashing through the sandbar, talking by the campfire. It's the simple things in life, like when and where. We didn't have no internet.
W taki sposób się już prezentuje złożony podstawowy model tego czerwonego samolotu. Się włożę tutaj to.
W taki oto sposób się prezentuje ten samolocik. Jest on niewielki. Tak się prezentuje. Może to jest nawet ten sam samolot, który się pojawił w piątej części Indiana Jonesa. Indiana Jones i artefakt przeznaczenia. Ten drugi samolot, który wleciał za tym niemieckim. Tylko że on tam był chyba zielony. Ale tak, mamy tutaj światła. Z jednej strony tutaj czerwone, tutaj i tutaj. A z drugiej strony mamy już zielone. Tutaj jest jakaś szybka. Z tyłu mamy jakieś miejsce, żeby coś jeszcze przyczepić. Z przodu jest śmigło, które może się kręcić. I tutaj są kółka. Taki mały, fajny model. Też fajnie tutaj wygląda ten pasek idący. Taki żółty. No fajnie. I ciekawie został wykorzystany ten panel, co był używany jako tarcze w Lego Nexo Knights. Tutaj zostało wygładzone. Nawet wygląda, z przodu też zostało wygładzone tutaj, o. I to od spodu wygląda, jakby był to jakiś rekin. Też rekiny są od spodu przecież białe. Dobra, to spróbuję teraz złożyć pozostałe modele.
But man, I never will forget the way the moonlight shined upon her hair. And we were trying different things, and we were smoking funny things, making love out by the lake to our favorite song. Sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Catching walleye from the dock, watching the waves roll off the rocks. She'll forever hold a spot inside my soul. We'd blister in the sun, we couldn't wait for night to come to hit that sand and play some rock and roll. While we were trying different things, and we were smoking funny things, making
Odrzutowiec zbudowany prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj mamy tą kupkę z pozostałymi elementami. Sporo ich jest. Ale dobra, jak on się prezentuje? Może to nie jest odrzutowiec, a samolot. Po prostu samolot. Tutaj mamy dziób samolotu, kokpit. Z przodu są takie dwa niebieskie elementy, takie szybki. Fajnie zostało tutaj wykończone, tak na gładko. I znowu jako dziób samolotu została użyta ta tarcza Nexo Knights. Od spodu prezentuje się w taki oto sposób. A tutaj może ma jakieś wydechy. Też ma tutaj białe elementy i widać tutaj też taki żółty pasek idący. To teraz jeszcze trzeci model.
By the lake to our favorite song, sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow, singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long.
No i złożona łódź prezentuje się w taki oto sposób. Tutaj tak wyglądają te elementy zapasowe. Dobra, mamy z tyłu śmigło, którym możemy kręcić. Z przodu mamy tutaj szybki i fajnie zostało tak na gładko wykończone. Tutaj też żółte paski, z tyłu mamy czerwone światła, no i tutaj chyba coś z silnikiem. Od spodu prezentuje się w taki oto sposób. Mamy tutaj również kabinę dla dwóch pilotów z dwóch różnych stron. Tak więc podsumowując, zestaw fajny. Tutaj jeszcze są elementy zapasowe. A alternatywne konstrukcje można fajnie się nimi pobawić podczas budowy. Jest fajna zabawa podczas budowania tych trzech konstrukcji. Tak więc widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!